Cześć! Iga Świątek w półfinale turnieju W T A tysiąc w Madrycie z imprezą męską. Niestety pożegnał się Hubert Hurkacz. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Uff! Iga Świątek jest w kolejnej rundzie, to już jest półfinał turnieju w stolicy Hiszpanii W T A tysiąc. Nasza tenisistka, można było się spodziewać, że będzie miała większe problemy niż w poprzednich spotkaniach w Madrycie i tak się stało. Beatriz Haddad Maia to jest groźna zawodniczka, postawiła się Idze Świątek, ale to jednak Polka awansowała już do półfinału. Haddad Maia to czternasta rakieta świata w tym momencie, Iga to oczywiście liderka rankingu. Spotkały się na etapie ćwierćfinału, Polka wygrała cztery sześć, sześć zero, sześć dwa. Być może to spotkanie zamknęłoby się nawet w dwóch setach, gdyby nie zaskakujące okoliczności przebieg pierwszej partii. Otóż Iga Świątek prowadziła w pewnym momencie cztery jeden i było trzydzieści trzydzieści w szóstym gemie przy podaniu Brazylijki, gdy to nagle nasza tenisistka przegrała pięć gemów z rzędu i z cztery jeden zrobiło się cztery do sześciu. Początek spotkania był udany w wykonaniu naszej zawodniczki. Przejmowała inicjatywę, narzucała jakby presję rywalce, dobrze returnowała, no ale w miarę, w miarę upływu czasu pojawiało się coraz więcej błędów ze strony Igi, jakby zaczęła się śpieszyć, a to z kolei sprawiało, że rosła również jej przeciwniczka na korcie. Haddad Maia grała bardzo mądrze, starała się podejmować długie wymiany, głęboko zagrywać, kombinowała również, zmieniając rytm gry, kilka skrótów udanych z jej strony. W, w miarę upływu kolejnych akcji jakby troszkę traciła nasza tenisistka na pewności siebie, gorzej również poruszała się, chociaż to akurat w jej przypadku jest zaskakujące. No i z tego wszystkiego z cztery jeden zrobiło się cztery do sześciu. Co też trzeba podkreślić, Haddad Maia w pierwszej partii dwukrotnie wyszła ze stanu zero czterdzieści przy swoim podaniu. Imponujące. Z drugiej strony, no Iga, nie chcę mówić, że jej na to pozwoliła, ale wróciły takie minimalne demony, jeśli chodzi o problem z wykorzystywaniem breakpointów. Coś, co się działo także w Stuttgarcie, w spotkaniach z Raducanu i Rybakiną. To sa-, to samo widzieliśmy właśnie w Madrycie. Polka oczywiście returnowała dobrze, ale w tych kluczowych momentach, jeśli chodzi o otwierającego seta, były pewne problemy, żeby w tych decydujących fragmentach właśnie zagrać najlepiej, jak potrafi.
Z drugiej strony nie mierzyła się z tenisistką słabą, tylko z półfinalistką ubiegłorocznego turnieju wielkoszlemowego w Paryżu. Be- Beatriz Haddad Maia to jest zawodniczka, która zwłaszcza na kortach ziemnych, chociaż twardych też, ale na mączce poprawiła się w ostatnich latach i to znacznie. Jest tenisistką groźną, uniwersalną, leworęczną, a to nigdy nie jest łatwo rywalizować z tenisistką właśnie niepraworęczną. No i pamiętajmy też, że Brazylijka pokonała kiedyś Polkę, to było dokładnie dwa lata temu w Toronto. W tamtym półfinale z kolei Roland Garros w zeszłym roku też nie był to łatwy występ dla Igi, zwłaszcza drugi set wygrany po tiebreaku. I po ostatnim meczu Iga pytana właśnie o starcie z Haddad Mają w ćwierćfinale mówiła w Madrycie, że nie będzie łatwo, tego się spodziewa i tak też się stało. Na szczęście druga partia i trzecia to kapitalna reakcja naszej tenisistki. Podkręciła tempo, wyeliminowała błędy, niesamowita intensywność, jeśli chodzi o wymiany z obu stron, ale już większość zaczęła padać łupem Igi Świątek. Lepiej też się poruszała na korcie i przede wszystkim zaczęła wykorzystywać breakpointy le- w większym wymiarze, to znaczy poprawiła na pewno skuteczność pod tym względem. W drugim secie wygrała sześć gemów z rzędu, czyli coś, co się stało w pierwszym secie, jeśli chodzi o zapaść, no to w drugim już pełna dominacja naszej tenisistki. Ostatni decydujący set zaczął się również udanie, bo od dwa do zera Iga przełamała szybko Brazylijkę, mimo że ta w tym drugim gemie prowadziła czterdzieści piętnaście, ale potem przegrała cztery punkty, straciła serwis i ta genialna akcja, bardzo długa wymiana na sam koniec tamtego gema, zapamiętam ją na długo, bo naprawdę Iga świetnie odnalazła się, potężne serw-, potężne zagranie, głębokie i przełamała Haddad Maję. Potem jednak Brazylijka dość szybko była w stanie odłamać, odrobić stratę podania, ale to Polkę jakby nie wybiło na, na, z rytmu, jeśli chodzi o dłuższą perspektywę, bo znowu przełamała Brazylijkę i potem już wydaje mi się, że to ciśnienie jednak zeszło z Haddad Mai, zaczęła się bardziej irytować, nawet upadała na korcie w sposób taki trochę teatralny, jakby pokazując, że jest zdenerwowana, że już nie wie, co zrobić, żeby nadążać za Igą Świątek. Na szczęście w tych decydujących fragmentach, zwłaszcza właśnie trzeciego seta i w całej drugiej partii, Iga poprawiła celownik, mniej było darmowych prezentów z jej strony właśnie dla rywalki, też grała trochę lepiej w obronie, bo w pierwszym secie wyda- wydawało mi się, że do niektórych piłek mogła inaczej podejść, być może była w stanie inaczej po prostu zareagować. Tutaj w tych ostatnich dwóch partiach, no to wszystko się zgadzało, no i w efekcie tylko dwa oddane gemy, chociaż patrząc już z perspektywy całego spotkania, no to nie jesteśmy zdziwieni. Haddad Maia postawiła się dużo bardziej niż poprzednie rywalki, czy to Chinka, czy Sorana Cirstea. No i w efekcie Brazylijka na pewno sprawiła pewne kłopoty polskiej tenisistce, Ale ta na szczęście jest w stanie w takich spotkaniach, w których nawet jej nie idzie, nie idzie, znaleźć plan B, podkręcić tempo i zwyciężyć. To jest bardzo cenne, mimo że ta pierwsza partia to był chyba jeden ze słabszych setów polskiej zawodniczki na mączce, na mączce, zwłaszcza w ostatnich miesiącach, a nawet latach. Półfinałową rywalką liderki rankingu będzie Madison Keys albo Ons Jabeur. To spotkanie od-, rozpocznie się wieczorem w Madrycie. Niestety z turnieju w stolicy Hiszpanii odpadł Hubert Hurkacz, przegrał z Taylorem Fritzem, Amerykaninem sześć siedem, cztery sześć. Zwłaszcza tego pierwszego seta żal, z obu stron nie widzieliśmy ani jednej szansy na przełamanie, ale tiebreak zbyt szybko poszedł na stronę Fritza, trzynastego dziś dziew-, zawodnika rankingu A T P. Hubert Hurkacz jest dziewiątą rakietą świata. Niestety Hubert trochę za dużo popełniał błędów w tym spotkaniu, Amerykanin się prawie nie mylił, no a w tej drugiej partii no to już niestety nasz zawodnik szybko przełamany, Fritz kontrolował przebieg rywalizacji i mimo że Hubert obronił trzy piłki meczowe, walczył jak mógł, no to Taylor Fritz okazał się lepszy i zasłużenie awansował do ćwierćfinału, ale dla Huberta to i tak jest dobry występ w Madrycie. Czwarta runda, bilans na nawierzchni ziemnej w tym roku osiem dwa. No trochę gorszy z Amerykaninem, z którym właśnie przegrał, bo już jeden do trzech. Jeśli chodzi o inne ciekawe wyniki z ostatnich godzin, no to trzeba odnotować przede wszystkim kapitalny bój między Aryną Sabalenką i Danielle Collins w, poniedział-, w poniedziałkowy wieczór. Sabalenka zwyciężyła cztery sześć, sześć cztery, sześć trzy, mimo że no, Amerykanka naprawdę była blisko wygranej, zwłaszcza w tym drugim secie, no już niewiele brakowało, a Sabalenka odpadłaby z turnieju. Trzeci, trzecie spotkanie w tym roku w stolicy Hiszpanii, Białorusinki, i trzecia trzysetówka. No ale chociaż może Aryna nie jest w najwyższej formie, to mentalnie jest w stanie udźwignąć wyzwanie i pokonała Collins, przerwała jej niesamowitą serię. Z turnieju odpadła również Coco Gauff. Czy to wielka niespodzianka, była gorsza od Madison Keys? Coco w ostatnich tygodniach nie wygląda jakoś imponująco, zwłaszcza z tenisistkami z absolutnej czołówki. W grze jest również Rafael Nadal, jeśli chodzi o turniej męski, oraz Andrzej Rublow. Na koniec trzeba odnotować, że odbyło się losowanie finałów Billie Jean King Cup, które będą miały miejsce w Sewilli w listopadzie. Polskie tenisistki zagrają z Hiszpanią, czyli z gospodyniami. Turniej odbędzie się, przypomnijmy, w dniach dwunastego do dwudziestego listopada i jeśli Polki awansują do ćwierćfinału, bo to jest taki mecz przedćwierćfinałowy, to zmierzą się z Czeszkami, czyli z drużyną rozstawioną z numerem trzecim. Pozostałe pary to Niemki, Brytyjki, Amerykanki zagrają ze Słowaczkami, a Japonki z Rumunkami. Trzy drużyny, które jakby mają wolny los w tej jednej ósmej finału, tak to nazwijmy, to Szwajcaria, Australia, Czechy i Włochy. W tym roku zdecydowano się zmienić formułę, czyli nie będzie rywalizacji grupowej właśnie w finałach reprezentacyjnych rozgrywek kobiet, tylko format play-off. Oczywiście Polki, jeśli Iga Świątek zagra w Sewilli, no to będą faworytkami starcia z Hiszpankami. Tak naprawdę wszystko od tego zależy, bo jeśli drużyna będzie miała w składzie Magdę Linette, Magdalenę Fręch i na przykład Katarzynę Kawę oraz Maję Chwalińską, no to szanse Polek na, na sukces, na lepszy wynik w Hiszpanii będą niestety znacznie mniejsze, chociaż oczywiście też nie można im odbierać, no ale wiadomo, z liderką, z liderką rankingu Igą będzie dużo łatwiej, nie tylko o pokonanie Hiszpanek, ale myślę, że także o to, żeby w ogóle zwyciężyć może nawet pierwszy raz w historii w tych reprezentacyjnych rozgrywkach. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak oceniacie występ Igi w starciu z Beatriz Haddad Maią. Czy spodziewaliście się tak dużych trudności, jeśli chodzi o y, właśnie występ naszej zawodniczki? Czy y, jesteście trochę rozczarowani porażką Huberta Hurkacza? Czy jednak to jest po prostu kolejny dobry występ naszego zawodnika na kortach ziemnych? I kto waszym zdaniem awansuje do półfinału, będzie półfinałową rywalką Igi? Madison Keys czy Ons Jabeur? Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.